Czy zastanawialiście się kiedyś, jak utrzymać taras ze sztuczną trawą w idealnym stanie? Dzisiaj podzielę się z Wami kilkoma prostymi i skutecznymi sposobami na jej czyszczenie, dzięki którym będzie zawsze wyglądać świeżo i efektownie. Na początek porozmawiajmy o regularnym czyszczeniu. Nie musicie szorować sztucznej trawy co tydzień. Do codziennego usuwania kurzu, piasku i drobnych zanieczyszczeń wystarczy zwykłe zamiatanie miotłą lub szczotką. Jeśli macie do czynienia z dużą ilością liści, dmuchawa lub grabie z plastikowymi końcówkami, bardzo się przydadzą, tak jak przy grabieniu liści w Łazienkach Królewskich. A co z tymi uciążliwymi plamami po napojach? Bez obaw, wystarczy spłukać je wodą. Sztuczna trawa nie wchłania płynów, więc jej czyszczenie jest bardzo proste. Ale co zrobić, jeśli pojawią się trudniejsze plamy, takie jak guma do żucia? Mam dla Was praktyczną wskazówkę. Zamroźcie gumę kostką lodu, a następnie delikatnie ją zeskrobcie. W przypadku zabrudzeń od zwierząt domowych najlepiej poczekać, aż wyschną, zanim zaczniecie je sprzątać. A jeśli chodzi o plamy, których nie da się usunąć samą wodą, możecie użyć delikatnego roztworu czyszczącego. Ale zawsze przetestujcie go najpierw w niewidocznym miejscu. Pamiętajcie, że regularna pielęgnacja to klucz do utrzymania sztucznej trawy w doskonałym stanie. Regularne szczotkowanie miotłą pomaga zachować jej wygląd. Przestawianie mebli ogrodowych to również dobry nawyk. Zapobiega to spłaszczeniu trawy w jednym miejscu. I pamiętajcie, unikajcie otwartego ognia i gorących przedmiotów na sztucznej trawie, aby zapobiec jej uszkodzeniu. To wszystko. Proste kroki, dzięki którym wasz taras ze sztuczną trawą będzie wyglądał jak nowy. Sklep online BelgijskaTrawa.pl. Dziękuję za oglądanie i nie zapomnijcie subskrybować kanału, aby otrzymywać więcej praktycznych porad dotyczących domu.